Spotykamy się wspólnie z Państwem po kilkuletniej przerwie. Na EKIR-ze bywamy co jakiś czas. Ten czas między spotkaniami wykorzystujemy na to, żeby Państwu móc przedstawić coś nowego. Dzisiaj między innymi właśnie o tym będę chciał powiedzieć. Jak Państwo wiedzą, Remmers to firma, która znajduje się na rynku już kilkadziesiąt lat. Zajmuje się między innymi także produkcją materiałów dla konserwatorów, dla potrzeb renowacji zabytków. Staramy się być na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie konserwatorów i rozwiązywać te problemy, które występują na konkretnych obiektach, być przy tych obiektach i w trakcie ich ratowania. A więc na przykład tutaj w związku z architekturą murowaną patrzymy na obiekt zabytkowy w całości. Patrzymy, jakie problemy mu doskwierają. W tym przypadku na pewno byśmy rozpatrywali problem hydroizolacji czy szkód powstałych w związku z brakiem dehydroizolacji jako problem pierwszy. Oczywiście następny problem konserwacji kamieniarki, problem konserwacji muru i tynków, a więc to jeśli chodzi o budownictwo murowe, czyli konserwacja kamienia, cegły, konserwacja tynków czy polichromii. Równolegle także, nie wiem, czy Państwo wiedzą, zajmujemy się także ochroną i renowacją drewna. To drugi dział poważny Remmersa, który działa zresztą od samego początku. Tym niemniej do tej pory zajmowaliśmy się bardziej współczesną architekturą drewnianą czy stolarką otworową, a od kilku lat także wspieramy konserwatorów w tym dziele renowacji i konserwacji drewna, a więc na przykład budownictwo drewniane czy budownictwo szkieletowe, tak jak to na slajdzie, gdzie znowu kilka problemów, a więc zwykle problem podwaliny, problem konstrukcji szkieletowej, problem dopasowania, wypełnienia tych fach, przestrzeni między belkami, stabilizacji i na przykład docieplenia. To wszystko, co potencjalnego inwestora zainteresuje, jeśli na przykład chce w takim domu zamieszkać, postaramy się technologicznie rozwiązać i dopasować ten system do problemu. A te nowości, o których wspomniałem na początku, to na przykład preparaty do hydrofobizacji w kremie. Od kilku lat przechodzimy na skoncentrowane substancje do hydrofobizacji czy do wytwarzania przepon poziomych przy zabiegach hydroizolacyjnych i preparat Funcosil FC i FC+, a od zeszłego roku także FC Historic, to takie przykłady preparatów hydrofobizujących w kremie, więc wysoko skoncentrowane substancje hydrofobizujące. W przypadku najnowszego dzieła Remmersa, więc FC Historic, jest to ciekawy preparat hydrofobizujący, który właściwie Stara się godzić wodę z ogniem, dlatego że jest to preparat tak wymyślony i tak działający, że na pewno ogranicza wnikanie wody deszczowej, opadowej, jednocześnie nie wykazując takich ewidentnych cech perlenia się materiału, a więc ograniczenie wchłaniania, a jednak wizualnie, optycznie nie wygląda to w sposób taki ewidentnie widoczny. To jeśli chodzi o preparaty w kremie. Oczywiście wspomniałem także o preparacie do wytwarzania przepony poziomej, który nazywa się iniekcją z kremy ostatnio także Kizol C. To są preparaty w kremie, wysoko skoncentrowane, dostosowane do wytwarzania przepon poziomych w murach na przykład warstwowych i w murach wysoko zawilgoconych, więc to ciekawa też alternatywa dla preparatów płynnych do iniekcji poziomych. Inne nowości to Multibaudicht 2K. Znowu do hydroizolacji wracamy. Jest to masa polimerowo-bitumiczna, ale bez bitumu. Coś nowego, co pojawiło się kilka lat temu na rynku i właściwie jest alternatywą zarówno dla szlamów, jak i dla mas polimerowo-bitumicznych. Mamy także od 2-3 lat systemy kotwiące rysy w budynkach, oparte na stali austenicznej i masach mocujących. No i także coś nowego, co nazywa się IQ-Term, a więc o tym troszkę więcej opowiem. To jest system produktów służących dociepleniu od wewnątrz. Dlaczego jest tak ciekawy? Dlatego, że jest to jeden z niewielu systemów na rynku, który jest jednocześnie aktywny kapilarnie, a daje bardzo poprawne współczynniki lambda, jeśli chodzi o docieplenie od wewnątrz. Jest to system oparty w głównej mierze na piance poliuretanowej, która jest perforowana i w kanaliki biegnące prostopadle do powierzchni tej płyty docieplającej wprowadzona jest zaprawa aktywna kapilarnie, przez którą może dyfundować wilgoć z pomieszczenia i do pomieszczenia od zewnątrz. A więc to jest clue tego całego rozwiązania. System wprowadzony na rynek i opatentowany w 2009 roku, nagrodzony na targach BAU w Monachium. W skład systemu oprócz pianki wchodzą oczywiście kleje montażowe, tynk, w który wtapiamy siatkę i oczywiście cały zestaw farb różnego typu. Inna nowość, wracamy do fundamentów i wspomniany Multibaudicht, taki preparat hybrydowy, który łączy właśnie cechy zapraw szlamowych do hydroizolacji fundamentów z powłokami grubowarstwowymi, a więc jakby dwa w jednym.
Szlam i KMB masa, więc bardzo interesujący preparat mostkujący rysy, wykorzystywany nie tylko przy hydroizolacji fundamentów, ale także do izolacji na przykład tarasów czy balkonów. W końcu tynki renowacyjne. Tynki renowacyjne, które cieszą się dużą popularnością, jeśli chodzi o firmy renowacyjne czy konserwatorskie. Myślę, że z racji swojej jakości, niskiego ciężaru i to, że wszystkie te tynki są zazbrojone mikrowłóknami. Na przykład ten najchętniej kupowany tynk Sanierputz Stara Biel, biały tynk renowacyjny, czy dwa nowe tynki Sanierputz Universal HS, tynk renowacyjny o podwyższonej odporności na zasolenie siarczanowe i podwyższonej odporności mechanicznej. No i w końcu tynk ciekawy, chyba najlżejszy na rynku, Sanierputz WD, tynk szybko wiążący, tynk o cechach termoizolacyjnych w pewnym stopniu, tynk przeznaczony głównie do prac, kiedy trzeba w ciągu jednego dnia, na przykład w piwnicy albo w jakimś innym pomieszczeniu, do którego jest utrudniony dostęp, wykonać całą operację pod tytułem nałożenie tynków renowacyjnych i pomalowanie tych tynków. No i w końcu, mówiąc o zaprawach i o tynkach, przechodzimy do cementu romańskiego, bardzo ciekawego materiału, który od kilku lat tutaj w Krakowie i w Polsce promujemy. Ci wszyscy, którzy byli związani i są związani z projektem dotyczącym odtworzenia tej technologii. Remmers jako pierwszy wprowadził na rynek gotowe mieszanki bazujące na cemencie romańskim. To są różne mieszanki do różnych operacji technologicznych, bazujące także na dwóch różnych źródłach surowca, więc surowiec pochodzący ze złóż w Polsce i surowiec pochodzący z złóż we Francji, różniące się kolorem i pewnymi cechami technicznymi, ale obydwa surowce dające się zastosować przy renowacji budynków powstałych z użyciem cementów naturalnych czy cementów romańskich. To taki właśnie przykład zastosowania cementów naturalnych podczas renowacji willi Kindermana, jednego z najpiękniejszych budynków secesyjnych zachowanego właściwie, jeśli chodzi o elewację, w dość dobrym stanie i jeśli chodzi o wnętrza także z witrażami, z wyposażeniem wnętrz, ze stolarką. Bardzo ciekawy obiekt, który mieści współcześnie Galerię Sztuki. Zamieszkany do końca II wojny światowej przez właścicieli, właściwie chyba przez to w tak dobrym stanie przechował się do dzisiaj. Obiekt powstał na początku XX wieku.
Obiekt o tyle ciekawy, że choć gabarytami niewielki, ale jeśli chodzi o elementy dekoracyjne, bardzo bogaty. Po pierwsze, dekorują go wykonane z cementów romańskich tynki, które są albo gładkie, albo jak w tej partii od ulicy czesane poziomo w stosunku do poziomu gruntu, czy w tych partiach dekorowane ornamentami roślinnymi. W partiach wejścia jest portyk, który wspiera się na dwóch kolumnach w kształcie drzew jabłoni. No oczywiście, tak jak powiedziałem, co ciekawe dla nas to to, że cały ten obiekt dekorowany kiedyś przy użyciu tynków cementowych na bazie cementu romańskiego. W przeszłości, że tak powiem, uległ konserwacji niefachowej, w związku z tym te tynki zachowały się szczątkowo i w złym stanie. Trzeba było je odtworzyć w 100%, zachowując tylko niewielkie światki tutaj w pobliżu wejścia. I właśnie w tym momencie wykorzystaliśmy nasze gotowe mieszanki do ciągnięcia i do tynkowania i do uzupełnienia ubytków w cemencie romańskim. A przy okazji oczywiście, zgodnie z projektem wykonanym przez panią architekt Gano Kotulę, wykonana została hydroizolacja fundamentów. Także stosowano tynki wspomniane renowacyjne w piwnicach tego budynku, a uzupełnieniem oferty, którą wykonawca, firma Ciałbud z Warszawy, wykorzystał do renowacji, były nasze farby i impregnaty do drewna, które zastosowano przy odświeżaniu i renowacji okien zewnętrznych, ale także stolarki wewnętrznej, bardzo bogatej stolarki, drzwi, boazerii i podłóg. To jeśli chodzi o willę Kindermana w Łodzi, do której wprowadziła się z powrotem Miejska Galeria Sztuki, więc można ten obiekt oglądać, ulica Wólczańska. Inny bardzo ciekawy obiekt, bo kilka takich obiektów wybrałem dzisiaj dla Państwa. Nie są to największe obiekty, ani też najstarsze, ale na pewno są ciekawe. Na przykład jeden z obiektów na terenie Nowego Muzeum Śląskiego. Pozostałość po kopalni węgla Ferdynand. Ta kopalnia powstała w Bogucicach, obecnie dzielnicy Katowic, na początku XIX wieku, w 1823 roku. I działała przez prawie 180 lat do końca XX wieku. Kopalnię zamknięto, budynki pokopalniane stały w ruinie. Powstał bardzo ciekawy projekt rewitalizacji tego terenu, tak zwana oś kultury, gdzie będzie właśnie ulokowane między innymi nowe Muzeum Śląskie. Na terenie tego terenu, na terenie tego zakładu pracy, kopalni, zachowano część budynków pokopalnianych, natomiast architekci zaplanowali pomieszczenia ekspozycyjne pod ziemią.
A te budynki, które są nowe i wzniesione na powierzchni ziemi, są wykonane ze szkła. Idea była taka, aby stare, pofabryczne, pokopalniane budynki mogły być eksponowane i żeby nowa architektura nie ingerowała, nie zasłaniała tych starych, zabytkowych budynków, które też mieszczą istotne dla muzeum obiekty. Jeden z nich to właśnie ta budowla sąsiadująca z wieżą kopalni zachowaną. Tutaj też szereg technologii Remmersa od czyszczenia pastą fasadny Reiniger, więc czyszczenie na mokro węglanem amonu, kwaśnym węglanem amonowym. Przy okazji także renowacja wnętrza, hydroizolacja fundamentów za pomocą systemu Kizol, składającego się z preparatu Kizol oraz szlamu cienkowarstwowego, tynki renowacyjne wewnątrz, no i oczywiście hydrofobizacja po dokonaniu renowacji, elewacji zaprawami Restaurir Mertel. Na marginesie Restaurir Mertel, jak Państwo być może wiedzą, też poszerzył swoją ofertę Remmers w tym zakresie. Mamy zaprawy do naprawy ubytków kamienia i cegły nie tylko do wyboru, jeśli chodzi o kolor, ale także jeśli chodzi o typ spoiwa, a na przykład nowością są zaprawy pozbawione cementu, zaprawy oparte na wapnie hydraulicznym. I to jeśli chodzi o zaprawy do naprawy ubytków w cegle, w kamieniu i także do naprawy czy odtwarzania spoin. Także i cementowe, i bezcementowe, o różnym ziarnie, o różnej wytrzymałości, także tutaj asortyment się bardzo, bardzo powiększył. Trzeci ciekawy obiekt to Pisz, była wieża ciśnień. Obiekt także powstał na początku XX wieku i spełniał swoją funkcję do niedawna, do lat 90. XX wieku. Niestety w pewnym okresie czasu został otynkowany. Ta wieża pierwotnie ceglana została otynkowana. Przez kilka lat obiekt został opuszczony, wtedy nastąpiła jego dewastacja, jak widać na lewym slajdzie. Powstał bardzo ciekawy projekt architektoniczny zrealizowany przez dwóch architektów z Białegostoku, który zakładał adaptację byłej wieży ciśnień na cele kawiarni z punktem widokowym. W środku wprowadzono szyb windowy i przebudowano tą część szczytową. Tutaj w dolnej części, tego na slajdzie niestety nie widać, jest dobudowana nowa część kawiarniana, ekspozycyjna ewentualnie. Cały problem polegał na tym, że tynki podczas konserwacji tej wieży bardzo ciężko odchodziły od wątku ceglanego i to był jeden z dużych problemów dla realizatorów miejscowej firmy z Pisza.
która musiała ściągnąć tynki, chcąc eksponować wątek ceglany, a tynki bardzo mocne, cementowe, dobrze przywierały do tego trzonu wieży, więc tutaj dużo zabiegów wymagało delikatne usunięcie tych tynków, a potem delikatne oczyszczenie za pomocą specjalnych ścierniw i pod ciśnieniem tych resztek tynków z trzonu wieży. Cała konserwacja pokazała, że tak powiem, paletę możliwości Remmersa, ponieważ tutaj znowu, jeśli chodzi o hydroizolację fundamentów, mogliśmy zastosować cały system Kizol, izolacji pionowej, poziomej. W dolnej części i w części górnej zastosowano zaprawy naprawcze Betofix do naprawy betonu, zaprawy typu PCC, szybko wiążące w każdej grubości warstwy, też swego rodzaju nowość na rynku. W końcu do kotwienia spękań wieży zastosowano wspomniane kotwy ze stali austenicznej Spiral Anchor. To jeśli chodzi o elewację, oczywiście elewacja później pomalowana farbami silikonowymi LA i jeśli chodzi o wątek ceglany, zahydrofobizowana. A co we wnętrzu? We wnętrzu mówiłem tylko tyle, że powstał nowy szyb windowy, ale jak mówiłem, funkcje tej wieży ciśnień są już teraz użytkowe, a więc należało ten dość cienki mur docieplić od wewnątrz i tutaj znalazł zastosowanie system IQ-Therm, a więc tych płyt z pianki poliuretanowej montowanych na zaprawie klejącej. To tyle, jeśli chodzi o obiekt w Piszu. Mam jeszcze na koniec taki rodzynek, to jest zupełnie inny rejon Polski. Wracamy na południe, na południowy zachód. To jest Zagroda Kołodzieja w Zgorzelcu, jak Państwo widzą. Obiekt z początku XIX wieku. Pierwotnie znajdował się w Wigancicach Żytawskich, w miejscowości oddalonej o kilkanaście kilometrów od Zgorzelca. Bardzo ciekawy typ budownictwa. To budownictwo typowe dla Łużyc, a więc terenu, gdzie styka się Polska, współcześnie Polska, Czechy i Niemcy. Tam powstało zagłębie tego typu budynków nazwanych budynkami przysłupowymi. Budynki te łączą trzy rodzaje konstrukcji. Konstrukcję zrębową, Tutaj to pomieszczenie. Konstrukcję niewidoczną tutaj murowaną, zasłoniętą teraz tym budynkiem po prawej stronie i konstrukcję szkieletową, szachulcową w górnej części. Ta część pierwszego, drugiego piętra opiera się na słupach, na tak zwanych przysłupach, a ta część izby zrębowej jest zupełnie oddzielną częścią architektoniczną. Prawdopodobnie takie są teorie, jedne z teorii mówią, że w tej części znajdowały się włókna krosna tkackie, gdzie pracowały maszyny powodujące wibracje i te wibracje miały się nie przenosić na konstrukcję zamieszkaną przez ludzi powyżej. Ale wracając do tego budynku, do tego właśnie konkretnego, takich budynków zachowało się jeszcze w okolicach Zgorzelca, Bogatyni <clears throat> dość wiele. Są to piękne budynki. Kilkanaście lat temu już teraz Wigancice żydowskie zostały zajęte przez kopalnię węgla brunatnego i miały być zalane. W związku z tym te budynki musiały być rozebrane i przeniesione. Z wszystkich tych budynków o konstrukcji szkieletowej znajdujących się w Wigancicach przechował się do dzisiaj tylko ten jeden budynek, który translokowano z Wigancic do Zgorzelca. Rozebrano go na części, na takie duże elementy. Całymi ścianami rozbierano ten budynek i taką wielką lorą, ciężarówką przewieziono te kilkadziesiąt kilometrów całą konstrukcję do Zgorzelca, gdzie go złożono. Oczywiście obiekt uratowano. Pani, która jest inwestorką, a także dzisiaj prowadzi tam pensjonat i restaurację, dostała 2 lata temu w Lipsku na targach Denkmal nagrodę imienia Bernarda Remmersa za wkład w ratowanie dziedzictwa tej architektury przysłupowej. Tutaj też wykorzystaliśmy szereg naszych preparatów do ochrony drewna, więc preparaty zwalczające szkodniki, preparaty dekorujące, preparaty, które służą do malowania okien i drzwi, a w tej części murowanej także impregnaty do wzmacniania kamienia, do uzupełnienia ubytków kamienia, do hydrofobizacji, a co ciekawe także żywice. Jak Państwo być może wiedzą, Remmers także posiada szereg żywic, które służą na przykład do wykonywania posadzek żywicznych w halach przemysłowych i nie tylko. W tym obiekcie stara dachówka, która kiedyś znajdowała się na obiekcie, została wykorzystana jako podłoga. W obiekcie, w restauracji zostały te dachówki umyte, złożone na podłodze i zalane taflą żywicy, także do dzisiaj na podłodze w tym obiekcie można zobaczyć starą, oryginalną dachówkę.
To tyle, jeśli chodzi o nasze nowości. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszamy na nasze stoisko. Zapraszamy do współpracy z nami i miłego dnia obrad życzę.
Dziękuję.